Witaj w kolejnym czytaniu na miłość. Co do Ciebie idzie? Jak zawsze, trzy karty do wyboru. Pierwszy wybór, drugi wybór i trzeci wybór. Pierwszy wybór, koło fortuny. Miłość zaskoczy Cię wtedy, gdy najmniej się tego spodziewasz. Los szykuje nieoczekiwany zawrót. Może to być przypadkowe spotkanie albo wiadomość od kogoś z przeszłości. Przyjmij to, co przyniesie los. Drugi wybór. Ósemka kielichów. Odwrócenie się od tego, co nie daje już spełnienia. Możesz poczuć potrzebę odejścia, emocjonalnego dystansu albo zamknięcia rozdziału. Ten weekend może to być czas wewnętrznych decyzji. Wszystkiego dobrego, kochani. I trzeci wybór. Królowa Buław. Promieniejesz pewnością siebie i przyciągasz uwagę. To zdecydowanie. A weekend przynosi energię uwodzenia, odwagi i kobiecej siły. To czas, by być sobą i pokazać światu swoją wartość. Miłość odpowiada na Twoje światło. Miłego weekendu i wszystkiego dobrego w miłości dla Was wszystkich. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał, dać lajka i napisz coś miłego w komentarzu. Pa, pa! Do zobaczenia!